Cześć, dzień dobry, witam serdecznie na codziennym live'ie poświęconym wydarzeniu, jakim jest Follow the Leaders. Follow the Leaders odbywa się siedemnastego i osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Trójmieście, a to oznacza, że do tego wydarzenia mamy równo dwa tygodnie. De facto mniej więcej o tej porze, czyli w okolicach południa, będziemy już w trakcie różnych aktywności związanych z tym wydarzeniem, bo już wtedy będą się zaczynały pierwsze spotkania C-levelsowe, to już wtedy będziemy w trakcie City Toura. Natomiast ja mam dla Was na dzisiaj dwie informacje, dwa takie, dwie aktualizacje, którymi chciałem się podzielić i oba są związane właśnie z wydarzeniem Follow the Leaders. Pierwszy będzie dotyczył konferencji EKO Transformacje, a drugi będzie dotyczył gali, a w zasadzie tego, co na tej gali będziemy realizować, czyli finału konkursu PRO Tiger. Zacznę od konferencji EKO Transformacje. Muszę Wam powiedzieć, że dokonaliśmy wszystkiego, co tylko mogliśmy, aby na scenach Ekotransformacji zagościli przedstawiciele znakomitych, wręcz najznakomitszych firm, które świadczą przeróżne usługi, są obecne w różnych segmentach rynku i reprezentują wielkie, wielkie marki. I te wielkie marki będziecie mogli spotkać na scenie Ekotransformacji właśnie podczas naszej konferencji za dwa tygodnie. Aby przybliżyć Wam tutaj w kilku szczegółach, kto tak naprawdę pojawi się podczas Ekotransformacji, no to rzucę Wam parę dobrych przykładów. Poza mm, przedstawicielami regionu pomorskiego, który będzie reprezentowany przez Invest in Pomerania i dostaniemy taki bardzo fajny, rzeczowy wkład informacyjny na temat tego, co dzieje się na Pomorzu, to idąc w kierunku wielkich marek, mogę Wam powiedzieć, że ze scen będą do Was mówili przedstawiciele chociażby takich firm jak Deloitte, D N V, Santander Bank Polska, a poza tym będą przedstawiciele Polish Aviation Group, oprócz tego Morski Port Gdynia, P G E Energetyka Kolejowa, Platforma L N G i Bio L N G. Oprócz tego będziemy mieli również przedstawi-, przedstawicieli takich organizacji jak na przykład Strabag, czy będziemy mieli także przedstawicieli Danona oraz takich organizacji jak Auchan Polska, Coca-Cola, Danone, PepsiCo. Te wszystkie organizacje wysyłają swoich przedstawicieli po to, żeby podzielić się najlepszymi doświadczeniami, najlepszymi praktykami biznesowymi, które są związane z transformacją, zrównoważoną transformacją biznesu. Oprócz tego oczywiście Energa, Unimot, Warta, także bardzo, bardzo znane organizacje, które będą z nami obecne. Każda z nich reprezentowana przez osoby ze ścisłego kierownictwa swoich organizacji, swoich firm, które reprezentują i przekażą nam ogromny po-, poziom wiedzy, ogromne warstwy informacji, które są ważne dla tych wszystkich z nas, których ry-, interesuje ten faktyczny, zrównoważony rozwój. Nie teoria, a praktyka, żebyśmy posłuchali głosu biznesu, głosu reprezentującego przeróżne branże, od branży retail i food począwszy, przez branżę logistyczną, e, czy też transportową, w tym również morską, a kończywszy również na obszarze takim jak chociażby przemysł, czy też dobra konsumpcyjne. Także zebraliśmy dla Was creme of the creme, top of the top tematów i osób, i firm, które podzielą się swoim doświadczeniem. Jeżeli temat zrównoważonych transformacji jest dla Was istotny, jeżeli E S G traktujecie poważnie, a nie teoretycznie, jeżeli zastanawiacie się nad prawdziwym stosowaniem rozwiązań ekologicznych, a nie tylko greenwashingiem, to rzeczywiście obecność na konferencji ekotransformacji nie dość, że da Wam dużo inspiracji, to da Wam praktyczną wiedzę i jeszcze styk z tymi, którzy robią to po prostu już na co dzień i robią to dobrze. Także zachęcam Was serdecznie, abyście weszli sobie na stronę follow the leaders kropka p l i w zakładce Agenda kliknęli sobie okienko związane z konferencją EKO Transformacje. Zobaczcie w szczegółach, kogo spotkacie na tym wydarzeniu, kto będzie Was inspirował, kto będzie Wam mówił o tak wielu ważnych tematach dla wielu różnych biznesów. Zapraszam Was serdecznie, bo to jest absolutnie event, którego nie można przegapić i który, e, no, dostarczy Wam dosyć sporo, sporo inspiracji. W ogóle zachęcam do tego, żeby przychodząc na tą konferencję jednak skupić się na tym, że wiedza wiedzą, a networking networkingiem, bo tu aż dwa elementy będą sprzyjały temu, żeby się z tymi ludźmi, co są na scenie, z tymi ekspertami, z tymi profesjonalistami, którzy będą do Was przemawiać, spotkać się w części networkingowej. Pierwsza będzie miała już miejsce siedemnastego września wieczorem, czyli na Biforku w klubie Sasi. To tam będzie można już sobie z ludźmi wziąć jakiegoś, e, napi-, nazwijmy to napoja i sobie z-, przy tym napoju porozmawiać i nawiązać bliższe relacje z prelegentami naszego eventu, a drugie wydarzenie, no to cementujące wszystko i spajające całość, czyli gala Follow the Leaders, która będzie to wszystko zamykała. No i teraz, a propos tej gali. Na gali drugi news, który chciałem Wam na dzisiaj przekazać. E, gala ma podział na część, e, oficjalną i część nieoficjalną. Na części oficjalnej, poza oczywiście podsumowaniem całego dnia, przemówieniami, które są absolutnie istotne, będziemy mieli ceremonię wręczania nagród w, e, konkursie PRO Tiger. Znamy już wszystkich, e, nominowanych do nagród, e, tegorocznych i mogę Wam o nich powiedzieć, bo to jest ten drugi news, który chciałem, żebyście dzisiaj ode mnie usłyszeli. Więc mamy listę nominowanych do nagród PRO Tiger w kilkunastu kategoriach. Każda z tych firm, e, no, w tej chwili żyje w pewnej niepewności, no bo będziemy już niebawem się przekonywać, która sięgnie po statuetkę, e, Pro Tigera. No i teraz kto to jest?
Kategorie mamy następujące. Pierwsza z nich na mojej liście to, a teraz żebyśmy sobie ustalili pewne zasady, kolejność wyczytywania nazw firm jest tutaj absolutnie przypadkowa, więc nie ma żadnej sugestii, kto z danych wyczytywanych firm wygrywa daną kategorię. To, co Wam powiem, to te trzy marki, trzy brandy w każdej kategorii, które są nominowane do nagrody, a to, kto ją odbierze, przekonamy się o tym już niebawem, czyli osiemnastego września na scenie gali Follow the Leaders. No to jedziemy. Najlepsza praktyka onboardingowa. Tu mamy trzy firmy, które są na shortliście i są to Adaptive, Nexera oraz Selling Group. Te trzy firmy są nominowane w tejże kategorii. Kolejna kategoria to najciekawsze wdrożenie sztucznej inteligencji, najciekawsze wdrożenie A I. I mamy tutaj firmę Armatis, firmę Intech House oraz Moderna. Te trzy podmioty tutaj będą się biły o tą e, kategorię. Następna to najciekawszy koncept biurowy. I w tej kategorii mamy Business Link, mamy Modernę i mamy M X C F Architekci za projekt biura Just Join I T. Także taki mamy tutaj zestaw nominowanych organizacji. Następna kategoria to innowacyjne rozwiązanie dla biznesu. I tutaj mamy firmy A R C Consulting, Countem oraz Rebench. Kolejna kategoria to ta, która towarzyszy konkursowi od samego początku, czyli B P O, S S C i G B S. I tutaj trzy podmioty: Elanco, Primient oraz Transcom. Kolejna kategoria to C X, Customer Experience. I tutaj mamy Armatis, Foundever oraz Transcom. Kolejna kategoria to już firma rekrutacyjna, gdzie w finale mamy firmy Antal, Grupa Progress oraz Randstad. Kolejna kategoria to księgowość, kadry, płace i tutaj mamy takie podmioty jak Bipion, Forvis Mazars oraz Grant Thornton. No i przedostatnia kategoria, czyli firma szkoleniowa i tutaj mamy A C C A, Hillway Training and Consulting oraz P K F B P O. No i mamy e, ostatnią, czyli lokalizacja i tutaj mamy trzy lokalizacje, czyli mamy Pomorze, e, z Invest in Pomerania, które składało to zgłoszenie, Katowice oraz miasto Łódź. Tak wygląda shortlista nominowanych do nagród PRO Tiger, które będziemy mieli w tym roku. Tu muszę zaznaczyć jedną rzecz, a mianowicie mieliśmy w tym roku przewidzianych jeszcze dodatkowych cztery kategorie konkursowe, natomiast zgłoszenia do nich nie spełniały wymogów formalnych, przynajmniej większość z nich nie spełniała, w związku z czym musieliśmy z tych kategorii konkursowych w tym roku zrezygnować i one nie pojawią się na finale konkursu.
Niestety tak się wydarzyło, że niektóre zyskały po prostu zgłoszenia nieważne, a jury musi kierować się regulaminem konkursowym, musi dokładnie działać zgodnie z tym, do czego zostało przeznaczone i działać zgodnie z wytycznymi do konkursu. Więc jeżeli któreś zgłoszenia nie spełniały tutaj warunków formalnych, no to zostały po prostu odrzucane i tak się właśnie w tym roku też w kilku kategoriach wydarzyło. Natomiast to, co Wam tutaj przedstawiłem, to są kategorie potwierdzone, nomina-, nominowane firmy potwierdzone. Będziemy się z nimi widzieli podczas gali osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego. No i zobaczymy, kto sięgnie po statuetkę PRO Tiger dwa dwadzieścia pięć w tym roku. Kłaniam Wam się nisko, dziękuję za dzisiejszego live'a. Wracam do Was jutro. No właśnie, zobaczymy, czy ja do Was jutro wrócę, dlatego że jutro jestem w gro-, w drodze do Gdańska. W Gdańsku, przepraszam, będę miał przyjemność wziąć udział w ceremonii dziesięciolecia biura O cztery Coworking i to jest to biuro, w którym będziemy organizowali nasze warsztaty dla team liderów siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego w ramach Follow the Leaders, więc z przyjemnością odwiedzam naszego partnera, czyli O cztery Coworking w całym kompleksie Olivia Center. Będę miał okazję nie dość, że zobaczyć, co tam się dzieje, to jeszcze pocelebrować dziesięciolecie O cztery. I tutaj ode mnie informacja, gdyby ktoś z Was jutro chciał się ze mną złapać w Gdańsku, no to będę tam dostępny pomiędzy mniej więcej godziną trzynastą a szesnastą, a od szesnastej już będę na wydarzeniu O cztery Coworking. Także kłaniam Wam się nisko, jakby co to dzwońcie, piszcie, chętnie się zobaczę z Wami, spotkam, pogadam. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z Follow the Leaders, to chętnie udzielę na nie odpowiedzi. Zresztą na te pytania udzielam Wam odpowiedzi praktycznie codziennie. Kłaniam Wam się nisko, widzimy się już niebawem na Follow the Leaders. Pamiętajcie, follow the leaders kropka p l, tam znajdziecie wszystkie informacje. Do zobaczenia.